Cześć! Dziś mam dla Was pierwszą część materiału o możliwości śledzenia aktywności, którą oferuje nam Mi Band cztery. Chciałem w jednym filmie zawrzeć wszystkie aktywności, ale okazało się, że film wyszedłby bardzo długi, więc zostanie on podzielony na kilka osobnych części. Powstanie z tego taka miniseria, o ile w ogóle pomysł Wam się spodoba. W całej tej serii pokażę Wam wszystkie aktywności dostępne na Mi Band cztery. Sprawdziłem je oczywiście w praktyce i to kilkukrotnie, więc tym samym dam Wam konkretne informacje. Tylko zaznaczę, że cały test będę opierał o aplikację mifit. Zapraszam. Zanim zacznę omawiać aktywność bieganie, to powiem o rzeczy, która może być dla niektórych istotna. Jak wiecie, mifit oferuje informacyjne komunikaty głosowe w języku angielskim.
You ran one kilometer within seven minutes and fifty-one seconds, heart rate is one hundred three.
Na przykład gdy biegamy w słuchawkach, to już po pierwszym kilometrze usłyszymy w uchu podsumowanie przebytego przez nas dystansu, pojawia się też czas, w jakim nam się to udało i czas ostatniego kilometra, oczywiście też tętno. Takie komunikaty będą dostępne tylko i wyłącznie, gdy uruchomicie trening z poziomu telefonu. Bo jeśli włączycie go z poziomu opaski, to będziecie dostawać jedynie wibrację, która zasygnalizuje Wam podsumowanie widoczne na opasce. Próżno wtedy szukać komunikatów głosowych i powiadomień o naszym tempie. Dodatkowo automatyczne pauzowanie treningu działa tylko w sytuacji, gdy rozpoczęliśmy trening włączając go przez aplikację, a nie opaskę. Oczywiście jeżeli macie tę opcję włączoną w mifit, ale o tym trochę później.
Automatyczne pauzowanie. Pyk, zatrzymuje się. Poczekamy.
Running pause.
Wypauzowało nas. Biegnę dalej.
Running restored.
Wykonałem kilka treningów na krótki dystans, ale myślę, że już taka aktywność na taką skalę pozwoli mi wyciągnąć pewne wnioski. Na przykład to, jak chcecie dostawać więcej powiadomień, to warto uruchomić trening z poziomu telefonu. Wtedy oprócz komend głosowych dostawałem co jakiś czas komunikat o przebytym dystansie i tętnie. I to wszystko w formie osobnego powiadomienia. No i finalnie statystyki nie są wybrakowane o dwa wykresy, ale o tym w dalszej części filmu. Ciężko mi ocenić, na ile te odległości są dokładne. Różnice na krótkich dystansach nie powinny być znaczące. Tylko pytanie właśnie jak na długich. No i tutaj z informacji, które mam i filmów innych osób, które testowały Banda cztery, to nie są one ogromne. Bardziej jest to kwestia kilku, kilkunastu metrów niż kilometrów.
W moim przypadku, jeżeli są jakieś rozbieżności w przebiegniętym dystansie, to myślę, że mogą one wynikać z tego, że nasza odległość jest zbierana na podstawie mapy Google. A tutaj o stuprocentowej dokładności powiedzieć nie można, bo te dane nie są zbierane wraz z przewyższeniem terenu. Dajcie znać, jak jest w waszym przypadku. Jeżeli biegacie z włączonym ekranem, to w aplikacji mifit możecie przestawić kolejność wyświetlanych informacji. Myślę, że nie jest to raczej zbyt pomocne, ale warto o tym wspomnieć. Ustawienia są ciekawsze. Możemy włączyć opcję wstrzymaj automatycznie, która to będzie odpowiedzialna za wyłapywanie naszych postojów i automatyczne pauzowanie i kontynuowanie naszego treningu, gdy się ruszymy z miejsca. Możecie również włączyć lub wyłączyć przetwarzanie tekstu na mowę. Przestawić opcję tak, aby ekran nie gasł w czasie treningu. Możecie też przestawić powiadomienie o tempie. Jest to pomocne szczególnie, gdy nie chcemy schodzić poniżej danego tempa ustalonego przez siebie. Jest też ustawienie metronomu, która ułatwi utrzymanie ustalonego rytmu biegu. Tutaj od razu powiem, że nie jestem zawodowym biegaczem, jak zresztą zobaczycie po dystansie, więc metronomu nie używam. Ale z informacji, jakie uzyskałem od znajomych biegaczy, jest to fajna możliwość, którą docenią osoby bardziej angażujące się w tego typu aktywności, niekoniecznie zawodowi biegacze. No i też jest alert wysokiego tętna. Opaska będzie wibrować, gdy tętno wzrośnie powyżej ustalonego poziomu. Możecie go regulować według stref tętna. Oczywiście po zakończonym treningu wszystkie dane się synchronizują i mamy dostępne statystyki rozbite na sześć sektorów w aplikacji mifit. Na samej górze jest mapa z wyrysowanym dystansem, który przebyliśmy. Poniżej są szczegółowe informacje o dystansie, czasie, średnim tempie, spalonych kaloriach, średnim tętnie, tempie i kroku. Z prawej strony widnieje informacja o źródle uzyskanych informacji. W moim przypadku jest to oczywiście telefon plus band, bo trening odpalałem z poziomu telefonu. Gdy jest odpalony tylko z poziomu opaski, to widnieje sama ikona opaski. Jeżeli chodzi o informacje, które są wyświetlane w czasie biegu na opasce, to jest to informacja o aktualnej godzinie, czasie, dystansie, tempie, tętnie i strefie, o której więcej powiem troszkę później. Poniżej w kolejnej sekcji po prawej stronie widnieje informacja o średnim tempie i najszybszym przebiegniętym kilometrze. A zaraz niżej mamy statystyki tempa w postaci wykresów. Jak widać, pierwszy kilometr zajął mi osiem minut i trzydzieści dziewięć sekund, a drugi siedem minut i trzynaście sekund. Trzeci rozpocząłem i też jest podany czas.
Zaraz niżej jest wykres tętna i jeżeli nie chcecie go analizować, to u góry macie informację o średnim i maksymalnym tętnie w czasie wykonywanej aktywności. Myślę, że jest to cenna informacja. Następna sekcja pokaże wam, jaka była strefa waszego tętna. To znaczy band analizuje tętno i dopisuje was do widocznych sekcji z góry ustalonych. Nie wiem, czy pamiętacie, ale wcześniej pokazywałem, jak w ustawieniach możecie przestawić sobie alerty tętna, które były dopasowane właśnie do tych stref. Ale wracając, są one rozbite na czas, który w takiej strefie przebywaliśmy. Ja byłem ponoć właśnie najdłużej w strefie tlenowej. I tutaj od razu powiem, że temat stref i pulsu to bardzo rozległy temat. Dlatego nie będę więcej dodawał do tych uzyskanych statystyk, a jedynie zaproszę was do artykułów na ten temat. Naprawdę jest o czym czytać. A tutaj warto, bo taka analiza pozwoli wam poznać swoje ciało i zachowanie w trakcie wysiłku. Ja nadal się tego uczę, więc nie będę rozwijał tego tematu, aby nie wprowadzać was w błąd. Dwa ostatnie wykresy to tempo i krok. Tempo, czyli ilość kroków na minutę i krok jako odległość. I wiecie co? Tych dwóch wykresów nie ma w podsumowaniu, gdy włączycie trening z opaski. Wtedy zamiast tych informacji macie wykres wysokości, który u mnie jest pusty. Jak widzicie, tych statystyk, wykresów jest bardzo dużo. I co ja o nich myślę? No muszę wspomnieć o tym, że zaskoczyłem się, że sposób przekazywanych komunikatów w czasie biegu zależy od sposobu włączenia treningu. Moim zdaniem powinno być to ujednolicone, bo jednak wygodniej jest uruchamiać trening z poziomu opaski, a nie z telefonu. Może w przyszłości porównam dane uzyskane Mi Bandem z jakimś droższym zegarkiem typowo sportowym, aby dać obraz ewentualnych rozbieżności między droższym a tańszym zegarkiem. Dobra, w tym odcinku to na tyle. Za kilka dni postaram się do Was wrócić z kolejnymi aktywnościami. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, oczywiście jeżeli mój kanał Wam się podoba. Dzięki za obejrzenie i trzymajcie się.